Dzień z życia osoby, która wpadła na pomysł, żeby założyć fundację i teraz pracuje na dwa etaty, z czego jeden jest zupełnie charytatywny, ale za to dający dużo satysfakcji. A przynajmniej w teorii. Po śniadaniu, zanim jeszcze włączę tryb dorosłej, pracującej osoby, staram się znaleźć chwilę na planowanie spraw fundacyjnych albo ogarnianie życia prywatnego. Dziś obudziłam się w średnim humorze, więc stwierdziłam, że najlepiej będzie uciec do kawiarni. Muszę przygotować się do ważnej rozmowy z potencjalnym partnerem dla fundacji, ale szło mi to jak łapanie internetu w piwnicy strasznie powoli. Ale przynajmniej kawa była dobra. Potem mnie czekała, jakby to niektórzy powiedzieli, ta prawdziwa praca, no bo rachunki się same nie zapłacą. Nie mówcie nikomu, ale urwałam się trochę wcześniej, żeby wrócić do domu jeszcze przed zmrokiem. A w domu ekspresowy obiad i drugi etat, fundacja. Tym razem przygotowywanie dokumentów do księgowania, bo to początek miesiąca i moje ulubione wypłacanie wynagrodzeń. Nadal nie mogę uwierzyć, że mogę płacić innym za robienie wspaniałych rzeczy.